No, cześć moje lwiątka kochane. No zobaczmy, co u lwiaczków tutaj. Szybciutki przekazik dzisiaj. Nie będę was długo trzymać. Obiecuję, chociaż nie. Eh, dobra, nie będę obiecywać. <laughs> przy, przy raczkach popłynęłam, może przy was też popłynę. E, słuchajcie, lewcie moje kochane. Mm, to jest szybki przekazik, bezterminowy. Kiedy to do was trafi, wtedy jest ta chwila, odpowiedni moment, tak? Co karty chcą wam przekazać? Co, czego musicie się dowiedzieć teraz, w tym momencie, na tą chwilę? Co musicie się dowiedzieć, co musicie usłyszeć? Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie jest źle, moi drodzy, nie jest źle. Jest fajnie. Okej. I mudra dla lwiątek. Zobaczmy mudrę dla lwów. Co tam dla tych lewciów? Jaka mudra dla was? No, tak jak u raczków. Bogactwa. Miej wielkie plany. Oczywiście, że miej przy tej szóstce buław, to wy musicie tutaj, wiecie. O, zajebiście popłyniecie, tylko po prostu dajcie sobie na to przestrzeń. I zobaczcie, jak ta mudra wygląda i sobie ją po prostu róbcie jak najczęściej, tak? A ja już wam czytam. Możecie sobie zatrzymać, zescreenować i robić. Kubera mudra poświęcona Bogu bogactwa. Możesz użyć tej mudry, aby złagodzić zapalenie zatok, katar i przeziębienia. Weź kilka głębokich wdechów, stań się świadomym zapachów, które możesz poczuć zmysłem węchu, a potem wstrzymaj oddech na kilka sekund. Prawdziwe bogactwa znajdują się w nas, w życzliwym sercu i zadowolonej duszy. Mimo to posiadanie dużych pieniędzy dodaje otuchy. Dzięki nim jesteśmy w stanie zdziałać wiele dobrego. Wszechświat może poprosić, Wszechświat możemy poprosić o wszystko i kiedy tylko chcemy. To pomaga. Po prostu sformułuj i wyślij do niego życzenia, a potem wyobraź sobie siebie pod baldachimem gwiazd. Deszcz złotych monet spada wprost na ciebie. Łapiesz niektóre z nich w dłonie i nadajesz im imiona. Radość, miłość, odwaga, bogactwo i tak dalej. Kilka monet zatrzymujesz dla siebie, a pozostałe oddajesz. Wszechświat zalewa mnie bogactwami, których jestem mądrym i wielkodusznym zarządcą. Także lwy, no, do it, bo ja tu widzę tak, tu jest dużo wątpliwości w was. I takie poczucie, czy ja wygram, czy ja sobie poradzę, czy ja osiągnę to, co sobie zamierzyłem, zamierzyłam, tak? Mm, tu może być też jakaś konkurencja, jak patrzę na tą kartkę, kartkę, kartę piątki mieczy. Że ktoś wygrał, że ktoś ma więcej, a ja mam mniej, a ja nie osiągnąłem, nie osiągnęłam takich rezultatów lub nie osiągnę, bo coś tam, bo coś tam, bla, bla, bla. Dobra, zobaczmy. O co chodzi z tą piątką mieczy?
Hmm. Musicie się czegoś jeszcze douczyć i nie uciekać od pewnej odpowiedzialności, a otrzymacie to, co wam się należy. Na tyle, na ile włożycie swojego wysiłku, na tyle będą rezultaty, kochani. Paź mieczy mówi nam o zdobywaniu informacji, o nauce, o komunikacji, o szczerości, autentyczności, prawdzie, tak? Ale przede wszystkim paź mieczy to jest, ja chcę się, ja chcę doświadczać, ja chcę zdobywać wiedzę, ja chcę się douczyć, dokształcić, zdobyć dodatkowe informacje. Wy potrzebujecie teraz zdobywać nowych informacji, być może zapisać się na jakiś kurs, kurs, szkolenie, coś, co podniesie wam wasze kompetencje i podniesie wam wasze poczucie wartości, tak, w jakiejś kwestii, w jakiejś dziedzinie, e, bo może to was blokuje właśnie przed tym, żeby naprawdę ruszyć po ten sukces. Siódemka mieczy to jest właśnie ucieczka od odpowiedzialności, takie działania za plecami, takie tutaj, tu jakby musicie stanąć w prawdzie z samymi sobą, bo może wy coś robicie, to wam nie wychodzi z tego względu, że to nie jest dla was, no. Że to nie jest to, co wy czujecie tak naprawdę. E, a uciekacie przed tym, co, co byście chcieli naprawdę robić, tak? Szóstka pentakli mówi nam o równowadze w przepływie energii, o równowadze w dawaniu i w braniu. Coś do was może też przyjść niespodziewanego, tak? Z jakichś takich, gdzie się nie spodziewacie. Mm, może jakaś propozycja, może jakieś dodatkowe fundusze, finanse, a może to jest właśnie to, żeby się otworzyć na ten przepływ, tak? Żeby też coś, żeby brać i dawać, brać i dawać, żeby tu była wymiana. Nie może być tak tylko, że ktoś ciągle tylko daje, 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 a ma problem z przyjmowaniem i nie może być na odwrót, że ktoś tylko przyjmuje, przyjmuje i chce więcej, i chce więcej, a nic od siebie nie daje. Więc tutaj jest dla was taka kwestia do, do przemyślenia. Czy nie kombinujecie gdzieś tam za mocno, czy, czy, czy to jest dla was, czy się nie oszukujecie w jakiejś kwestii. Trzeba tutaj stanąć prawdzie w oczy. No i trzeba się uwolnić z czegoś, bo mamy sąd ostateczny, kochani. Sąd ostateczny. Dlaczego ten sąd ostateczny? Bo co? Bo trójka kielichów. Bo się trzeba chyba wziąć do roboty. No. Coś was tu męczy. Ewidentnie. Coś was tu męczy. Ja nie wiem, czy to nie jest jakaś relacja, która was męczy, bo nie wiecie, czy w to iść, czy w to nie iść, czy, czy, czy to ma szansę ruszyć do, do przodu, czy nie, czy to jest coś stałego, czy, czy nie jest coś stałego, jak tutaj, czy współpraca, bo to też może być, kochani, współpraca, że może chcecie wejść w jakąś współpracę, bo coś, co dotychczas robiliście, męczy was, a pojawia się okazja, możecie wejść w jakiś, mm, w jakąś współpracę z kimś, z kim nadajecie na podobnych falach, z kimś, z kim być może warto właśnie coś zaplanować. Tu może być, tu mogą być też przeprowadzki, to mogą być takie plany, no długie, dłu-, da-, dalekosiężne, bym powiedziała.
Jakieś nowe początki, tak. Więc albo relacja, albo jakaś współpraca, niemniej jednak, no tutaj też, jeśli chodziło o relacje, kochani, to tak trochę wygląda, jakbyście mieli się uwolnić z jakichś e, trójkowych e, tematów, bo mamy trójkę kielichów, która często nam mówi o wpływie osób trzecich na nasze decyzje, na nasze życie, na nasze relacje. Jest paź buław, czyli chęć y, zaczęcia, rozpoczęcia czegoś nowego, coś, co nas inspiruje, pasjonuje. Tu są chęci na zdobywanie właśnie nowych umiejętności. Zobaczcie, że no macie i tego pazia mieczy, i pazia buław, to jest tak, jakbyście chcieli zdobywać nową wiedzę, nowe doświadczenia, jakbyście chcieli w końcu poczuć, że żyjecie. No i jest as mieczy, który jest takim olśnieniem i takim momentem aha w naszym życiu, takim momentem, kiedy my odcinamy to, co już nam nie służy, kiedy żegnamy się z tym, co nam nie służy, bo wiemy i mamy już tą świadomość, że gdzieś tam coś czeka na nas więcej, tak, że gdzieś tam są większe możliwości, większe perspektywy. No. Tylko zastanawia mnie ta trójka kielichów, bo, no bo zobaczcie, że tu też, kurczę, siódemka kielichów mówi nam o niezdecydowaniu, mówi nam o wielu opcjach. A tu się trzeba na coś zdecydować i to szybko, i podjąć działania, i mieć ten plan, i mieć tą wizję yy, i uwolnić się z jakichś swoich ograniczeń. No, ciekawe, czy to chodzi właśnie o relacje, że gdzieś się boicie na przykład w relację wejść, albo macie jakąś niedokończoną relację wcześniej i trzeba się najpierw z tego uwolnić, czy spod jakichś wpływów. Nie wiem. Szóstka buław. O co chodzi w szóstce buław? Król pentakli, mak. Dziesiątka buław. I dziewiątka mieczy. I wieża, i ósemka mieczy. Ojej, lewcie, moje drogie, kurde. No coś tutaj was blokuje bardzo mocno przed tym, żeby osiągnąć sukces. W ogóle jak wy macie się do sukcesu? Czy macie poczucie, że zasługujecie na sukces? Na przykład jak to u was w rodzinie wyglądało z tym sukcesem? Czy u was w rodzinie ludzie odnoszą sukcesy? E, czy też nie? Zwróćcie na to uwagę, bo my bardzo często mówimy, chcę odnieść w życiu sukces, tylko potem się okazuje, że bardzo często, kiedy możemy, kiedy już stoimy u progu tego, żeby faktycznie ten sukces odnieść, to my się cofamy z lęku i z obawy, jak my sobie z tym sukcesem poradzimy. To nie jest tak łatwo wyłapać, powiem wam, bo też do tego długo dochodziłam. O co chodzi, że mówię, mam takie zasoby, mam, mam gdzieś tam jakieś... E, no mam jakieś zasoby po prostu, z którymi mogłabym naprawdę dużo zrobić, a nic z tym nie robię. Albo jak już zaczynam robić i pojawiają się fajne szanse, To nagle ja się kurczę i robię się taka malutka. Nie, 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 to może nie, może nie, ja jednak ja jestem taka chyba dobra w tym, co robię, inni są lepsi i tak, i tak dalej, i tak dalej. Więc nie wiem, po co wam to mówię, ale widocznie <laughs> też musicie to usłyszeć w jakimś, może, może w tym też znajdziecie siebie, nie wiem. W każdym bądź razie, kochani, szóstka buław to jest sukces, to jest realizacja siebie, to jest dojście do pewnego momentu, do, do celu, który sobie wyznaczacie. Król Pentakli może nam mówić o własnej działalności, o niezależności, o tym, że panujemy, mamy kontrolę nad swoimi finansami, że dobrze inwestujemy siebie, swoją energię, że pracujemy tam, gdzie chcemy pracować, że to nam przynosi radość i jesteśmy odpowiedzialni za to, nie uciekamy od tej odpowiedzialności, tak? Mag mówi nam o kreowaniu, o manifestowaniu, o tym, że naprawdę możemy wiele zdziałać, tylko musimy zacząć korzystać z tego, co mamy, zauważyć ten nasz potencjał i odrzucić to, co sprawia nam ciężar, tak? To, co już nam nie służy, to, co sprawia, że my nie możemy iść dalej, nie możemy się rozwijać. To jest ta dziesiątka buław, to jest ten bagaż doświadczeń, który często nas blokuje właśnie przed tym, żeby ten sukces odnieść, bo no, no to jest też taki, taka paczka przekonań mm, błędnych na, na swój temat. Pamiętajcie, że nasz mózg, nasze ego też nas broni bardzo często przed sukcesem. Na bazie tych doświadczeń, tych programów, które mamy wgrane już od dzieciństwa, to na logikę czasem no, sami możecie sobie na swoim życiu sprawdzić, zobaczyć, ile było sytuacji, gdzie naprawdę mogliście osiągnąć wiele, a, a gdzieś wam tam coś szepnęło do uszka, może jednak nie. Nie idź w to. A potem było, no jakbym w to poszła, czy poszedł, to może teraz byłbym, czy byłabym w innym miejscu w swoim życiu, nie? Także, także zwróćcie na to uwagę. Takie, tak myślę, że tutaj trzeba coś zrzucić, zostawić e, i, i naprawdę skupić się na tym, żeby, mm, żeby zacząć działać, tak? Z taką pewnością siebie. Bo mówię, wyjść z ograniczeń ósemka. E, wieża, trzeba pozwolić się czemuś zawalić, skończyć, żeby na tym zbudować coś lepszego. No, tu macie bezsenne noce, a tu macie ósemkę. I tu w ogóle jest rycerz kielichów. A może niektórzy z was boją się wejść w jakąś relację, boją się tutaj wziąć odpowiedzialność, boją się, czy to będzie na długo, czy to jest pewne, czy to jest stałe.
Czy to jest to, albo boję się, że ktoś tu leci na dwa fronty. No, albo wy lecicie na dwa fronty. No to już musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Niemniej jednak tu jest na pewno to, żeby pozbyć się niskiego poczucia wartości, zdobyć jakieś informacje, douczyć się, dokształcić się, dowiedzieć się czegoś o sobie, uwolnić jakąś przeszłość, która nie daje wam mm, ruszyć naprzód i no i tutaj macie ten sukces. No, w czym sukces? Nie wiem, no prawdopodobnie tak jak karty tu wskazują tego króla Pentakli, sukces na planie materialno-zawodowym, tak? No. Także tak. Tyle by było ode mnie, moje drogie lewcie. Mam nadzieję, że Wam to w czymś pomoże. Podzielcie się w komentarzu, będzie mi bardzo miło. No i co, do usłyszonka. Trzymajcie się cieplutko. Trzymam za Was kciuki. Bawcie się dobrze. <laughs> I do usłyszonka. Pa, pa.